Ale się udało. Mamy 10 czerwca roku 2025 i w końcu, po 6 miesiącach czekania, otrzymaliśmy najgorszą grę w tym roku. Mind's Eye to jest takie gówno i do tego za 270 zł. Pograłem sobie troszkę w niego i powiem wam dzisiaj, z czym to się je. A oprócz tego, GOG nie może przestać wygrywać. Do CD Projekt Red wracają weterani studia. Techland twierdzi, że Dying Light The Beast dla nich jest praktycznie jak Dying Light 3. To i wiele więcej w dzisiejszym materiale. Zaczynajmy. Raz na jakiś czas na Steamie ma miejsce takie wydarzenie, co się nazywa Steam Next Fest, czyli okres kilku dni, gdzie deweloperzy wystawiają swoje demka, żeby ludzie sobie mogli w nie grać. Bardzo często pojawiają się tam ciekawe produkcje, jak na przykład ostatnio pojawił się chociażby Gothic Remake, ale jest to też moment, w którym możemy za darmo sprawdzić sobie, czy przypadkiem nie kryje się tam jakaś perełka, która jak wyjdzie, może okazać się bardzo dobrą grą. Wydarzenie będzie trwało do 16 czerwca i możemy na nim sprawdzić takie gierki jak chociażby Survival o nazwie Lost Rift. Jest coś takiego, co się nazywa Jump Ship. Jest też jakiś banger, co się nazywa Isekai I am an FPS hero who was summoned to another world demo. Wygląda zajebiście, a nazwa jeszcze lepsza. No i masa innych gier, które też na dniach będziemy sobie testować i myślę, że w najbliższym czasie damy wam znać o takich najlepszych demkach, które tutaj udało się znaleźć. Dying Light The Beast to bardzo ciekawy twór, który pierwotnie powstawał jako DLC do dwójki. Finalnie okazało się, że nie tyle co będzie to standalone DLC, a po prostu zupełnie nowa gra, ponieważ ten dodatek tak się rozrósł, że zdecydowali się sprzedawać go osobno. Tak też gierka będzie dostępna 23 sierpnia 2025 roku za 230 zł. I teraz pojawił się wywiad, w którym Techland trochę przyznał się do błędu w sprawie Dying Lighta 2 oraz powiedział, że dla nich Dying Light The Beast to właściwie Dying Light 3. Tymon Smektała powiedział: Dying Light 1 był grą dla naszej społeczności. To był hardkorowy survival horror, otwarty świat, przygoda, akcja z bardzo silnymi aspektami przetrwania. Za to w przypadku Dying Lighta 2 zapomnieliśmy o tym. Gra odniosła komercyjny sukces, ale gracze, którzy powinni być nam najbliżsi, powiedzieli, że straciliśmy trochę pazura, straciliśmy zagrożenie, straciliśmy horror oraz straciliśmy napięcie. No i akurat z tą diagnozą ciężko się nie zgodzić. Co do The Beasta, powiedział, że skończenie gry zajęło mu 37 godzin. Dla nas jest to naprawdę Dying Light 3, a następnie dodał, że nie jest tak nazwana ze względu na to, że nie przynosi tej spektakularnej, przełomowej nowej funkcji, której można by się spodziewać po kolejnej numerowanej odsłonie serii, mimo że jest to bardzo porządna gierka AAA. Ten materiał pochodzi z gry, która nazywa się Rogue Point. Ma to być taktyczny shooter kooperacyjny roguelite i jest stworzony przez Crowbar Collective, czyli osoby, które wcześniej odpowiedzialne były za Black Mesa. Będzie tam czteroosobowy tryb kooperacji. Będzie struktura roguelite'a, czyli każda rozgrywka będzie odmienną kampanią. Wszystko tam będzie resetowane i będzie możliwość ulepszenia umiejętności, czy chociażby kosmetyki. Przed misją będziemy wybierali ekwipunek taki jak bronie, medkity, sprzęt taktyczny, zaś pieniądze zarabiamy i wydajemy podczas misji. I dzięki Steam Next Festowi w gierkę możecie grać za darmo, ponieważ dostępne jest właśnie demo. GOG to platforma, której chyba nie da się nie lubić. Nie dość, że archiwizują gry, nie dość, że jakiś czas temu utarli nosa Blizzardowi, nie dość, że nie mają DRM-ów, to jeszcze teraz wchodzą jak to sami nazwali, w nową erę modowania. Wczoraj na ich stronie pojawiła się funkcja, która odnosić się będzie do modyfikacji. Mody są istotną częścią konserwacji gier wideo, pozwalając na ponowne przeżywanie ulubionych historii na niezliczone sposoby. Jednak zarządzanie modami nie jest dla każdego. Przekopywanie się przez pliki gry, instalowanie wymagań, ponowne uruchamianie gry tysiące razy, powodowanie jej awarii za każdym razem, ale koniec z tym, dzięki GOG One Click Mods, nowo wprowadzonej bezproblemowej integracji modów w GOG, możesz swobodnie przeglądać, instalować i grać szybciej i łatwiej niż kiedykolwiek. I będzie to teraz na GOGu wyglądało tak, że mamy chociażby tutaj Fallouta London, czyli ostatni bardzo głośny dodatek do Fallouta 4. I zainstalowanie tego moda wymagać będzie jedynie kliknięcia jednego przycisku. Czyli nie ukrywajmy, funkcja, która niesamowicie wpłynie na komfort użytkowania, komfort instalowania modów do starych gier. Akurat GOG zalicza dobre zagranie za dobrym zagraniem, także trzymam kciuki, żeby ta firma jeszcze bardziej się rozrastała. Cały czas coraz więcej mówi się o CD Projekt Red, czy to o Wiedźminie 4, czy chociażby o tym, że Cyberpunk 2 wszedł w etap preprodukcji. Kilka miesięcy temu wybuchła też afera dotycząca tego, że w Redach nie pracuje już wcale tak dużo deweloperów odpowiedzialnych za Wiedźmina 3. No i to niby miało wpłynąć, tak hipotetycznie, na to, jak wyglądać będzie Wiedźmin 4 i jak będzie działać. No i jako że Redzi się rozrastają, w tym samym momencie praktycznie produkują dwie gry, to uspokoić może fakt, że osoby, które wcześniej odeszły ze studia, teraz powoli do niego wracają. W social mediach pojawiły się informacje o powrocie kilku weteranów studia. Także czy będzie to miało jakiś znaczący wpływ na produkcję Wiedźmina 4? Zobaczymy. W końcu odbyła się premiera gry Mind's Eye, która udowodniła, że Leslie Benzies chyba bez powodu z Rockstar Games nie wyleciał. Boże święty, jakie to jest gówno. Mind's Eye w piku zrobiło 3302 graczy, co nie jest chyba zadowalającym wynikiem dla studia. Jeżeli wejdziemy sobie na Steama, to zauważymy, że oceny są w większości negatywne. Na 408 ocen dostaliśmy 38% tylko pozytywnych. Mind's Eye'owi nie pomaga to, że gra została wyceniona na 275 zł i do tego ma edycję deluxe z jakimiś tam skinami za 370. A w recenzjach tak. Trzeba mieć niezły tupet, by brać za tę grę 275 zł. Nie polecam, a nawet odradzam. Nawet na promce szkoda kasy. O, tu plus jeden ziomeczku. Paweł z Freezerem na awatarze napisał: niestety, ale odradzam grę i tym bardziej jej zakup. Mimo wszystko miałem nadzieję, że Builda Rocket Boy dowiozą, ale jednak nie tym razem. Gra wygląda i działa, jakby porzucono ją w fazie alfa. Jak za takie pieniądze gra nie warta zachodu. <laughs> Kelner w moich cutscenkach pływa. Nie ma chyba uniwersum, w którym ten tytuł byłby odpowiedni za taką cenę. Co najwyżej zniżyłbym ją gdzieś tak do 120 zł i wtedy byłoby to o wiele bardziej adekwatne. Jest to gra pełna błędów optymalizacyjnych. Ojeju. Ale cały obraz mruga.
So this is the sparkling new Ultra Terminal.
Zżygam się zaraz. Mam kartę 4070, grałem na wysokich, z włączonym DLSS-em i gra praktycznie w żadnym momencie nie przekraczała bariery 50 klatek na sekundę. Ona się laguje wszędzie. Ona wszędzie ma spadki FPS-ów. Jeżeli wchodzimy do pomieszczenia, mamy spadki FPS-ów. Jeżeli wjeżdżamy do miasta, mamy spadki FPS-ów. A ciężko w sumie to jakoś argumentować tym, że jest niesamowicie zaawansowana symulacja otoczenia, bo nie jest. No takie mniej więcej błędy tutaj potrafią występować, nie? To jest gra o sztucznej inteligencji bez sztucznej inteligencji.
Samochody niby naturalnie ustawiają się w korkach, stawają na światłach, ale zostały one tak zaprogramowane, że za każdym razem, jeżeli wytrącimy je z tego rytmu, no to one jak najszybciej wracają do niego. Nie jest tak, że one jakoś reaktywnie reagują na to, jak zachowuje się wobec nich gracz. Przechodnie to samo, oni się pojawiają, znikają. Widzimy, jak oni się wczytują. Każdy ma takie same animacje. Tytuł graficznie wygląda bardzo przeciętnie i na streamie wysyłałem taką tezę, że w sumie gdyby ona powstała w Robloxie, to bym był w stanie w to uwierzyć, nie? Byłbym w stanie uwierzyć, że ta gra powstała na silniku Robloxa. Na silniku Robloxa powstawały różne gierki, jak na przykład Frontiers, ta gra się tak nazywała, która tam tworzyła taki Call of Duty. Jeżeli chodzi o elementy gameplayowe, no to jazda samochodem jest bardzo przeciętna. Porównałbym ją do Mafii Trójki. Samochód wydaje się ciężki i jednym przyciskiem wprowadzamy go w taki idealny drift. Do tego mamy jeszcze strzelanie. Parszywe jest. Nie ma jakiegoś ciekawego impact hita, nie ma w niektórych broniach w ogóle recoilu. Particlesy, czyli te naboje, które my widzimy, że wylatują niby z lufy, są obrzydliwe. Są takie brzydkie, czerwone smugi. Zachowanie sztucznej inteligencji przeciwników sprowadza się do tego, że chowają się za zasłonami i wychylają od czasu do czasu. No i to jest zdecydowanie bardzo duży problem tej gry, zwłaszcza że jest tego bardzo dużo. Jest bardzo dużo chodzenia, jest bardzo dużo jeżdżenia, jest bardzo dużo strzelania w fabule, bo ta gra też wcześniej oni reklamowali się, że to ma być fałszywy, otwarty świat. To jest fałszywe stwierdzenie, bo to jest po prostu gra liniowa, w której mamy jakieś tam horyzonty, no nie? Widzimy miasteczko, jeżeli misja nas prowadzi do miasta, no to możemy do niego wjechać. Tylko problem jest taki, że my w żadnym momencie nie możemy zboczyć z kursu, a to znaczy, że gra jest liniowa, bo nie pozwala nam na zabawę tym otwartym światem, ona tworzy jakby tylko iluzję tego otwartego świata, ale on tam tak naprawdę nie istnieje i nie rozumiem, po co takie hasełka, jak mówienie, że to jest fałszywy otwarty świat, a nie po prostu powiedzenie, że nie mamy otwartego świata, to jest gra liniowa. Gry liniowe też powstają, gry liniowe są bardzo dobre, więc nie wiem, po co się tak afiszować tym otwartym światem. Pewnie dlatego, żeby był to po prostu zabieg marketingowy dla osób, które lubią open zony. No tak, ale w tej grze nie chodzi o gameplay, tutaj chodzi o fabułę. Fabuła przynajmniej jest dobra. Fabuła tam scenariuszowo na początku miała wzloty i upadki, ale problem tutaj jest z konstrukcją misji. Stary, prolog to jest jakieś pierdzielone nieporozumienie. Tam od początku mamy całkowicie zaburzone tempo. Na początku lądujemy w jakiejś fabryce, w której musimy chodzić od punktu A do punktu B i słuchać jakichś bezpłciowych dialogów. Następnie dostajemy latanie dronem i musimy śledzić poruszającego się ziomka, jakoś tam, co kradnie pliki czy coś. I na początku śledzimy go, jak on chodzi sobie pieszo po firmie, a potem wsiada do auta. I w tym aucie jedzie przez jakoś 5-6 minut i my cały czas musimy za nim lecieć. Zobaczcie tylko, jak niesamowicie wygląda ten gameplay.
Your drone piloting skills seem in line with our
Na początku gry fajnie jest jednak wrzucić jakąś taką bardziej dynamiczną misję lub <laughs> misję, w której cokolwiek się dzieje. Na końcu mamy jeszcze strzelaninę i właściwie do tego ta pętla rozgrywki się sprowadza. Czyli jeździmy, strzelamy, jeździmy, strzelamy, wysłuchujemy cutscenek i tak dalej do samego końca. A jeżeli rzeczywiście miałbym coś tutaj pochwalić, to tak minimalny plusik mogę dać za niektóre cutscenki i za ich reżyserię, za oświetlenie sceny, bo za nic więcej tutaj nie mogę pochwalić. Tu są co najwyżej rzeczy przeciętne. Aha, to jest ogon. Dobra, oni nas śledzą. Mamy ogon, widzowie. Ale oni są już tak subtelni, o.
Dosłownie scena z Toma i Jerry'ego. Zawiedziony jestem, nie kupujcie tej gry, 270 zł to jest nieporozumienie, że twórcy sobie tyle za to życzą. I tak jak mówiłem na początku, może to tak trochę z przekąsem mówię, że nie dziwię się, dlaczego Leslie Benzies wyleciał <laughs> z Rockstar Games, jak on takiego bangera ugotował tutaj. Jak to ma być ten wielki pokaz umiejętności Everywhere'a, no to niestety na Everywhere'a nie czekam i raczej spisuję go w tym momencie na straty, bo taką grę utalentowani ludzie od Robloxa byliby w stanie stworzyć. Więc w tym silniku, na którym oni to robią, więc w tym Everywhere nie ma widocznie nic specjalnego. To tyle na dzisiaj, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć. Ja